Nie samymi lumpeksami człowiek żyje, nieprawdaż? <laughs> Dzisiaj zapraszamy Was na wspólne, wspólne łowy, ale nie lumpeksowe. Właśnie jedziemy sobie po prostu do kilku miejsc, po kilka konkretnych rzeczy, których zakup odkładaliśmy już bardzo długo. Naprawdę bardzo długo, bo nawet w latach. <laughs> Na przykład w domu naszym, w którym mieszkamy od półtora roku, nie mamy stolików nocnych przy łóżku. No i mieszkamy w nim półtora roku i półtora roku się już po te stoliki nocne wybieramy. Może uda nam się dzisiaj kupić. Oprócz tego planujemy jeszcze kilka mniejszych, większych zakupów. Co to będzie dokładnie? Zobaczymy sami.
Czyli będzie to, co, będzie to co zawsze, czyli zakupy z mężem, ale inne zakupy niż zawsze.
Takie bardzo potrzebne do normalnego użytku, użytku codziennego, ale też mniej, bo takie bardziej też, które planujemy, takie, które zwiększają kreatywność i pro, produktywność. Zobaczymy, czy nam się faktycznie to uda w ogóle kupić dzisiaj, ale plany są, także zapraszam do oglądania. Niestety nie.
Okazało się, że tego nie ma, po co przyjechaliśmy.
Tak, ja chciałam powiedzieć, że ich bombki strzelił świąt nie będzie.
Trochę grubo poszliśmy, bo no to nie będzie komfortowa podróż. Ale na początek kawa, bo bez kawy to tak trochę ciężko może być dzisiaj.
Mój drogi, jest siedemnasta trzydzieści.
O, ale ja nie piłem kawy.
To chyba nie powinieneś pić tak późno kawy. No nie piłeś, to prawda.
E, chciałem wam pokazać, właśnie chciałem wam pokazać moją taką procedurę, taką rutynę moją samochodową. Już kiedyś mówiłem to o, o tym w filmach, ale zobaczcie, co jest tutaj w drzwiach. To są e, te płatki pod oczy hydrożelowe, zobaczcie, już mi się kończą, <laughs> zostało tylko tyle. Ale mam je zawsze w samochodzie i mam taką rutynę, że jak sobie gdzieś jadę i nie zakładam tego nigdy w domu, nie zakładam tego nigdy w jakimś hotelu czy gdzieś, gdzie jesteśmy na stałe. Zakładam je tylko i wyłącznie, kiedy jadę samochodem, czyli wsiadam rano i e, albo przed nagrywkami też często sobie to zakładam, bo to pomaga zmniejszyć opuchliznę, jak ja nagrywam praktycznie codziennie filmy. I sobie zakładam to, kupuję kawę, one pół godziny muszą być założone i to jest dla mnie taka moja fajna rutyna, taka, taka codzienna, jak gdzieś jadę oczywiście. Po prostu lubię to. Mam te płatki, one tak ochładzają, tak nawilżają, tak dają takie poczucie świeżości. Do tego kawka, jakiś podcast i po prostu to jest coś, co, wiecie, warto mieć taką swoją rutynę, taką swoją jedną rzecz, którą pewnie każda z was i każdy z was ma taką rzecz, że po prostu jest to wasze, że wasze pięć minut takie dla siebie, to ja właśnie to, to uwielbiam, to jest moje pięć minut dla siebie, a trzydzieści w zasadzie. Właśnie jest sobota, godzina szesnasta trzydzieści.
szesnasta trzydzieści tutaj ten zegarek, że chodzi, ja powiedziałam przed chwilą, że jest faktycznie szesnasta trzydzieści jest.
A ten źle chodzi, no. A my gdzie jesteśmy? Pod lumpeksem, zamkniętym lumpeksem.
Do szesnastej pół godziny temu został zamknięty.
To już, tak?
No, patrz, jest napisane.
Kurczę. No tak miałem ochotę dzisiaj iść do lumpa. Naprawdę. Wiecie dlaczego? To dlatego, że mam taką fajną stylówkę, zaraz wam pokażę, ale tak się komfortowo czuję, że takie comfy można powiedzieć, że aż chętnie bym sobie poszedł.
Nie? Tak. Ale to też przejmujesz mocno po mnie, bo dzisiaj rano, jak się ubieraliśmy, to Daniel powiedział, że Założy spodnie dresowe i je założył i tak chodzi i mówi, jej, jak wygodnie, jak komfortowo. A ja mówię, widzisz? A jak ja ci mówiłam, że w dżinsach nie jest niewygodnie, bo mi się wszędzie wbijają, to mówiłeś, że w dżinsach ci jest wygodnie. A nagle ci się też wbijają, bo też tak właśnie powiedział, że na zgięciach kolan i tak dalej. Ja mówię, no jeszcze trochę. Musisz sobie znaleźć więcej takich, jak masz teraz, czyli takich, powiedzmy, taki trochę elegancki vibe. Nie, że jesteś taki tak na sportowo, tak.
No. Tak, bo ja nie lubię takich dresów właśnie, ja w ogóle nienawidzę takich dresów typowo dresowych, w sensie kiedyś lubiłem, jak byłem młodszy, miałem osiemnaście lat, to, to lubiłem takie dresy i miałem Air Maxy nawet i to było dla mnie coś super, ale dzisiaj ja po prostu no nie lubię, nawet, no, nawet jak jest luz, nawet jak jest sobota, niedziela, nie wiem, nie muszę nic zrobić, mogę posiedzieć w domu, to ja po prostu czuję się jak tak, no niekomfortowo, czuję się po prostu źle, dlatego ja nie lubię kompletnie takich, e, takich spodni, jak już dresowe to muszą być takie jak dzisiaj, czyli takie trochę w innym stylu, takie trochę właśnie, no, coś takiego.
Taki mają elegancki vibe właśnie.
Jesteśmy w Action. Idziemy po... po co idziemy?
Spray do elektryzowania ubra- do elektryzowania się ubrań. To jest rzecz, o której pomyślałam, że może się przydać, bo nawet na sobie mam dzisiaj taką sukienkę, więc przy okazji to przetestuję, czy to działa i zrobimy test tego sprayu. O! Bo ja o tym pomyślałam na wyjściu z domu, nie, w ogóle nie planowałam przy, przyja-, przyja-, przyjeżdżania, przyjazdu do Action, ale właśnie sobie o tym pomyślałam i mówię, dobra, to wejdzie, wyjedziemy po drodze do Action i to kupimy, więc od razu dzisiaj to przy okazji przetestujemy.
Czy
Będzie wielki test
do elektryzowania, nie do y, prasowania.
do elektryzowania.
Bo ostatnio też testowaliśmy ten prasujący taki.
Tak, to w tym butiku, ale no...
A to nie zadziałało, no.
Znaczy się to działa tak, nie wiem.
A my jesteśmy tacy naelektryzowani. Dzisiaj jak dawałem Damaris mikrofon, to też zaiskrzyło między nami. Tylko żeby to tej iskierki między nami nie, wiesz, nie wygasiło.
To przez... A w, a w ogóle co ciekawe, jesteśmy dzisiaj kolorystycznie dobrani.
<laughs>
Zobaczcie, przypadek nie sądzę.
A, i pochwal jeszcze moją, e, moją, moją, mój dobór kolorów.
Tak, i on nawet sobie, on sobie nawet podkoszulek, słuchajcie, dobrał pod kolor. Po prostu jak ja to zobaczyłam, mówię, nie no, mężu.
Damaris tak patrzy, co to jest? Ja <laughs> już taki przerażony, oj.
<laughs>
Będzie zaraz... Yy, yy, chciałem, tak, chciałem brzydko powiedzieć, ale ładnie powie-, powiedziane to jest reprymenda e, za dobór kolorów.
Reprymenda.
A się okazało, że jest dobrze. Więc coś tam, nawet kurtka chyba mi pasuje, nie?
<laughs> Wszystko ci pasuje, przepięknie wyglądasz.
Chodźmy po ten płyn.
Dostał komplementów dzisiaj sto pięćdziesiąt tysięcy, a dopiero szesnasta trzydzieści.
Ciekawe, ciekawe co będzie, jak spryskamy tym płynem nasz samochód elektryczny.
Z ciekawostek to w Action jesteśmy pierwszy raz od ostatniego razu, kiedy byliśmy tam też z wami. Co my wtedy kupowaliśmy?
Wtedy kupowaliśmy... O, Tesla.
Dawno to już było.
Wtedy kupowaliśmy jak... Nawet ten, testowa. <laughs> Jak ja Tesla widzę, to od razu to zapominam o całym Bożym świecie.
Tak?
Jakieś świąteczne ozdoby czy coś?
No chyba. A, tak, bo byliśmy jednak.
Jakieś takie... No.
Ja tylko pamiętam taki raz, jak wracaliśmy skądś i byliśmy, po... to nie były świąteczne, ale tak, faktycznie te świąteczne. O, sycylijskie, słuchaj, roślinki sztuczne, tylko chociaż Sicilii nie, nie może mieć nawet sztucznych.
Nie, nie może mieć.
Chociaż chyba, że gdzieś wysoko, bo ona się do wszystkiego dobiera, nawet do sztucznych roślinek.
Zobaczymy. Tak. Myślałem, że to będzie szybka akcja i że wejdziemy tylko po to, po co przyszliśmy, a Damaris już tutaj... Daj mi tu przejrzeć.
Nie, ja tylko chcę sobie popatrzeć. Chcę sobie tylko popatrzeć.
A tutaj na przykład nie kupujesz nigdy baterii, bo ostatnio kupiliśmy baterię i się, się okazało, że w ogóle słabo trzymają i...
Jak... Tak, tutaj było jakieś takie tanie i w ogóle...
Dzięki! Dzięki temu, że to powiedziałeś na głos.
Świeczki.
Ja przed chwilą do ciebie mówiłam o bateriach, ale jak ja to mówiłam, to nie pomyślałam o tym. A teraz mi się już przypomniało, że ten jeden taki, ym, no lampki na ym, schody, one się rozlały, w tym tam, gdzie się wkłada baterię, tam się rozlało to. I one nie działają, więc musimy kupić lampki, tak.
Czyli lampki chcesz kupić? Szukam cię po sklepie i tak patrzę na ciebie i tak sobie myślę, ale pięknie wyglądasz.
Ja z...
W sensie stylówkę masz fajną, ale nie, nie też, że tylko stylówkę.
Ojejku. Ojejku. <laughs>
<laughs> Aurę <laughs> masz piękną, ale fajnie, nie?
Laura masz fajną, ty też masz piękną aurę.
Wszystko z lumpeksu?
Tak, poza butami. Torebka z lumpeksu, którą pierwszy raz mam w ogóle na sobie. W ogóle nie lubię nosić na lewej ręce, nie wiem, czemu tak założyłam. Kurtkę to znacie, bo jestem w niej non stop. Czapka, mam do niej rękawiczki.
No i...
Zapłaciłam za czapkę trzy złote i za rękawiczki trzy złote. Moja nowa fryzura.
No i grzywka.
<laughs> Sukienka też, sweterko, sukienka, no prawie trzydzieści procent. Ty poza butami i spodniami.
Ale to za chwilę zobaczycie.
Też zaraz pokażemy, no. Niestety nie ma.
Okazało się, że tego nie ma, po co przyjechaliśmy, ale właśnie znaleźliśmy golarkę na U S B C bezprzewodową.
I stwierdziliśmy, że może warto byłoby przetestować, a to jest znak, bo moja prawdopodobnie skończyła swój żywot po wielu latach.
Twoja ci się zepsuła chyba. To weźmy tam i najwyżej będzie polecajka.
<laughs> No najwyżej będzie polecajka, dokładnie. Myślę, że biała będzie fa- jest fajniejsza, bardziej mi się podoba, więc weźmy białą. Mam nadzieję, że się sprawdzi.
No.
To jest hit, tutaj już jest Wielkanoc, a my mamy jeszcze choinkę. Mimo że już jest po walentynkach, jak my to nagrywamy.
A, czym przychodzimy tylko na, na takie święta y, różne, na zakupy tutaj.
Wy to widzicie chwilę później. Ale w ogóle słodziak. Ale no hit w ogóle, że, że u nas jest jeszcze choinka, nie?
O, pamiętam to z dzieciństwa.
Zwykle mieliśmy, tak?
Z takim kwaśnym proszkiem w środku.
Ja lubię, ja lubię kwaśne, ale no, Daniel, trzeba się zająć tą <laughs> choinką w końcu. Chyba.
Wszystko zaczęło się jak szalony pomysł.
Jak
Lot do Anglii, by spełnić swój plan.
pełnić ten plan.
Tesla Model X, pięć tysięcy euro.
pięć tysięcy euro.
Bateria martwa, ale czy to na pewno błąd? Może powiedz Damaris, o co chodzi.
Wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwe, że przed nami ten sprzyja czy karze.
<laughs> Że to nie będzie łatwe, że przed nami test lot nas. <laughs>
Sprzęt, bagaże.
Damaris, zanim dojdziemy do refrenu, to jest taka, to jest taka nasza pioseneczka, znaczy moja pioseneczka, którą stworzyłem, jak jechałem ostatnio do Wielkiej Brytanii z, tak, z naszym przyjacielem Sergiuszem kupić Teslę.
Mm. <laughs> Leciałem.
O, źle pojechałem. I z wrażenia. No i tą piosenkę sobie stworzyłem do filmu i tak nam po prostu ona zapadła, że często ją sobie puszczamy i śpiewamy.
A Sergiusza możecie kojarzyć z filmu lumpeksowego jednego, między innymi, jak go ubierałam w Łodzi.
Zobacz, co jest po naszej lewej.
Miejsce, gdzie zmierzamy.
Stuka, trzeszczy, siada. Czy to jeszcze projekt, czy już katastrofa? Za tyle można kupić drugą Teslę z rynku.
Ile jest sensu w tym jednym ryzyku?
Ktoś napisał ukraińskie disco polo. Bardzo mi się podoba.
Ja uwielbiam w takim razie.
Ja lubię, no.
A to kolejna piosenka Daniela. <laughs> Po prostu. Słuchajcie, to jest człowiek, który minął się z powołaniem.
<laughs> Tą piosenkę zrobiłem potem, jak Sycylia ugryzła mój komputer i zniszczyła i straty były chyba na trzy czy cztery tysiące złotych. Ja zostałem na prawie miesiąc bez komputera i to było dosyć trudne przy naszych działalnościach filmowych i, i innych. I po prostu byłem tak ogarnięty nostalgią i tak byłem przybity i smutny.
Jeszcze byłeś wtedy smutny, bo nie wiedziałeś, czy odzyskasz pliki, które były na komputerze.
tak, bo to było najważniejsze, no.
To było najważniejsze tak naprawdę, zawartość tego komputera.
No i wtedy właśnie powstał ten utwór.
Utwór.
Czy los ze, ze mnie tak został tylko pusty wrak. Sycylia, dlaczego?
Dlaczego
Czemu to zrobiłaś? Komputer, co marzenia w nim były? Może chciałaś powiedzieć, bym został w domu. Mniej gonić świat, a dużo bliżej być z tobą.
I choć smutek mnie trzyma,
To teraz rozumiem,
chcesz, bym tu był,
a nie ciągle gdzieś w tłumie. Właśnie rozmawiamy o naszej przeszłości.
Nie, zacznijmy od tego, że przed chwilą szedł ktoś, nie wiem, czy to było chłopak czy dziewczyna, bo nie było widać. Taki miś, miś przebrany, w sensie osoba przebrana za takiego misia reklamowego. I miał tylko taką siatkę, że przez to jakby cokolwiek widział i machał do wszystkich. No i nawiązało Daniel do tego, że pamięta, jak sam był przebrany za takie.
Ja kiedyś dużo miałem pracy, ale kiedyś właśnie pracowałem w Samsungu jako taki miś z taką głową i rozdawałem jakieś cukierki czy jakieś inne rzeczy. I to było, to była jedna z takich bardziej wymagających prac, myślę, w tamtym czasie, bo to było bardzo ciężkie. I dzisiaj myślę, że w ogóle przepisy, kodeks pracy by na to nie zezwolił, bo to było tak ciężkie, że normalnie plecy bolały, bo to taka ciężka głowa była.
No to jeszcze młody chłopak wtedy.
No, ale tak się pracowało. I właśnie stwierdziłem, że muszę sobie to wszystko wygrzebać, te wszystkie zdjęcia i zrobić sobie taki folder taki, żeby sobie zawsze łatwo móc wrócić do tych wspomnień, do tego, gdzie się zaczynała nasza droga.
A ja jeszcze w międzyczasie wspomniałam, że mi się najbardziej podobało, jak był przebrany za mister Muscle i za tego takiego superbohatera mister Muscle.
Tak, miałem taką klatę, no.
I miał taką klatę doczepioną tutaj z przodu, a ja byłam um, też, my byliśmy razem.
To spróbuję to znaleźć i nawet tutaj ten, poprosimy Wiki, żeby nam to tutaj wkleiła, ale...
Mhm. A ja stałam obok jako kto? Jako pomocnica mister Muscle'a, nie pamiętam, my wtedy jeszcze razem nie byliśmy nawet.
Chyba tak. Tak.
Chyba. Nie, nie byliśmy razem.
Jeszcze nie, no. Ale znajdziemy to. Zastanawiamy się nad D J I Osmo, żeby trochę usprawnić nasze nagrania lumpeksowe, bo bardzo często, może nie bardzo często, ale czasami jest problem z wchodzeniem z tak dużym sprzętem, jakim nagrywamy na co dzień i myślimy o czymś takim.
Tak, ja chciałam powiedzieć, że ich bombki strzelił świąt nie będzie.
<laughs> Bo nasz budżet na zakupy wydamy na...
Wydamy na kamerę.
<laughs>
Nie będzie stolików nocnych znowu. Nie będzie, co mieliśmy, coś chcieliśmy jeszcze. Oczyszczacz powietrza, to wam nie mówiliśmy.
Bo my sobie taki budżet założyliśmy, ile dzisiaj możemy wydać i...
Parę tam rzeczy. I bo my się śmialiśmy, że jak nie jeździmy na zakupy w ogóle, to nie jeździmy, a jak jeździmy, to konkretnie, ale nic nie będzie z tego, co powiedzmy potrzebujemy, bo będzie nowa, <laughs> nowa kamerka. Ale nie, ja powiedziałam, że ja wolę kupić bezpośrednio u producenta.
Nie no, to jest geniusz, nie? To, to jak sprzęt się poprawia, polepsza.
Możemy iść wyjść stąd i usiąść na ławeczce i kupić przez internet.
No możemy, no.
<laughs> Dobra.
A przyszliśmy pooczyszczać i wylądowaliśmy <laughs> na kamerach.
A przyszliśmy do MediaMarkt zobaczyć oczyszczacze, przejrzeć sobie. Tyle z tego oczyszczacza.
Dobra.
Co nie idziemy po oczyszczacze w ogóle?
Idziemy.
Chodźmy zobaczyć chociaż mniej więcej, jakie są, ile kosztują.
Właśnie dałem Damaris przyzwolenie na zielone światło na zakup wieszaków, nawet sam je znalazłem i powiedziałem, że musimy kupić, bo brakuje nam.
<laughs> Zielone światło.
I dwadzieścia pięć za dziesięć sztuk, no to dwa pięćdziesiąt za sztukę to jest spoko.
To chyba spoko, nie? Tylko co jaki?
Ale to trzeba by tak chyba wziąć z cztery takie. Bo my dostawiliśmy dwa wieszaki z Ikei, to co na live'ie mogłyście widzieć ostatnio, jak oglądałyście.
Jeden, no... To dobra, już kiedy, ostatni raz w Wisku to ja była, byłam chyba w poprzednim życiu, więc...
I...
<laughs> Więc jak już tu jesteśmy, może faktycznie...
Trzeba, nie?
Może nie cztery, ale trzy bym wzięła. To będzie trzydzieści... No, nie, to też tyle nie potrzebujemy. Chociaż pozmieniam te plastikowe.
A jakby zrobić, wziąć inne, na przykład, patrz, takie czarne i...
Czemu? Ty sobie weź lepiej takie białe. O, te ty masz.
Co takie...
Ty swoje. Ty tobie też brakuje.
A nie będzie w Ikei takich? To nie są te same. Ja bym chciał zobaczyć w Ikei.
Są. Jak? Takie podobne.
A w Ikei nie będzie taniej?
Nie wydaje mi się. dwadzieścia pięć.
A może zostawmy i pójdźmy do Ikei i najwyżej wrócimy do. Ja już widzę, że za, jak za godzinę będzie nam się, odechce, odechce nam się zakupów i...
Pójdziesz...
O, patrz, pudła.
O, ale też idziemy po to do Ikei akurat.
Tak, w sumie ominęliśmy Ikea, Ikea i idziemy wszędzie, gdzie nie trzeba. <laughs>
Nie, gdzie nie trzeba.
Ja bym zostawił, bo może być tak, że...
Nie wydaje mi się. A wiesz, wiesz, że to można w internecie sprawdzić? Że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i że możemy takie rzeczy...
W sumie tak. To ja sobie tu usiądę i, i ty sprawdzaj.
O, możesz sprawdzić, czy łóżka są wygodne. dwadzieścia osiem za osiem sztuk, a tu jest dwadzieścia pięć za dziesięć.
A to są takie same?
Takie same, drewniane, tak dokładnie identyczne.
No dobra, to bierzemy tu.
Nie musimy wracać dzięki temu.
Dopiero weszliśmy, już jesteśmy <laughs> wykończeni.
<laughs> Jesteśmy naprawdę.
No, ale przyda się teraz trochę posiedzieć.
I zdjąć kurtkę, bo gorąco.
Ale fajny MacBook. Minęło półtora roku od naszej przeprowadzki do domu nowego, już nie nowego. Tak naprawdę dopiero teraz czujemy, że się urządzamy, bo byliśmy mocno, tak mocno zajęci w ostatnich miesiącach, że nie mieliśmy czasu podstawowych rzeczy kupić, jak na przykład takie, taki kosz z przystawkami pod prysznic, łyżka do butów, przez to niszczę buty i mam problem z zakładaniem. Jakieś y, takie... O, to jest fajne, bo to są takie pojemniki na...
Pojemniki różne.
Na co to jest?
To podłóżko.
Na no poduszko, ale będziesz tam jakieś buty czy ubrania chować, więc też lepiej zorganizujemy swoją przestrzeń. Czy to, na co pani babcia zawsze narzeka u nas, że nie ma czym <laughs> ziemniaków tłuc.
Więc będziemy mieli czym tłuc ziemniaki teraz i pani babcia będzie zadowolona.
Pa, pani babciu, pani babciu, będziemy mieli w końcu tłuczkę do ziemniaków.
<laughs> Tak. Więc takie podstawowe rzeczy dopiero po półtora roku mamy czas kupić.
Dobra, mężu, czas podsumować. Sprawdzamy, co udało nam się dzisiaj kupić z listy.
No trochę grubo poszliśmy, bo tak w sumie zastanawialiśmy się, co wziąć. Jednak stwierdziliśmy, że dzisiaj nie kupujemy kamery, tylko jednak pójdziemy w meble <laughs> i w porządki w domu. Ja mam taki, znaczy mamy w domu taki jeden pokój, który chcemy przerobić na studio. Ja bym chciał swoje studio zrobić, bo ja też mam taką serię E V News, gdzie nagrywam jakby informacje o nowościach ze świata elektromobilności i zawsze to nagrywam w różnych miejscach, czy to w samochodzie, czy gdzieś na wyjeździe, w hotelu, w sam, czy nie wiem, w domu czasami, ale brakuje mi takiego miejsca i właśnie postanowiłem, że ten pokój jeden, który mamy i od półtora roku stoi jako graciarnia.
Z magazynem, tak.
Posprzątamy, czyli kupiliśmy szafki, regał dodatkowy, żeby wszystko ładnie uprzątnąć, zwolnić ten pokój i tam zrobię sobie studio, zrobię sobie taką ścianę, jakieś ledy zamówimy, Damaris też tam będzie mogła sobie nagrywać i dlatego stwierdziliśmy, że zróbmy sobie najpierw porządek w domu, a potem kupimy kamerę.
Na pierwszym miejscu był spray do, na elektryzowanie ubrań.
Nie ma. Tutaj też nie było.
<laughs> Nie, nie widziałam.
No, więc...
Patrzyłam, ale nie widziałam. Gąbki do naczyń.
<laughs>
<laughs> W ogóle śmialiśmy się, bo gąbki na, do naczyń kupiliśmy jako pierwsze w Action, a nie kupiliśmy tych lampek na schody i wyszliśmy stamtąd.
Łyżka do butów?
Łyżka do butów jej, jej nie było na liście, ale chcieliśmy kupić, więc super, że jest.
Metalowa, porządna.
Stoliki nocne są i takie jeszcze do stolików kupiliśmy.
Nieplanowane rzeczy też są?
Tak, nieplanowane rzeczy, a bardzo przydatne, jak na przykład tłuczek, tłuczka do, do ziemniaków. Kosza na pranie nie kupiliśmy.
No bo nie ma żadnego fajnego. Są drewniane, a Sicily drewniane yy, gryzie.
Byli w Action, no albo wiklinowe też, ale w Action był jeden taki biały w miarę, więc będziemy musieli wrócić chyba.
No, a już za późno, bo już chyba trzy godziny tu jesteśmy.
No, bieżnia nie ma.
Bieżnia. Bieżnię chcieliśmy kupić, a o tym nie mówiliśmy chyba, nie?
<laughs> Nie no, właśnie coś chyba wspominaliśmy.
Tak, bieżnię chcemy też kupić, żeby więcej biegać w domu. <laughs> Ja lubię biegać, ale bardzo często warunki atmosferyczne mnie zniechęcają, albo po prostu to, że nie mam czasu, a tak to mogę sobie rano nawet na pół godziny wskoczyć, nie?
Pojechać na siłownię na przykład, to właśnie.
I, i...
Przed prysznicem pobiegać w domu?
A to musi znowu od, od, przejść na budżet kolejnych miesięcy.
Tak będzie.
<laughs> Lustro.
Poczekaj jeszcze powoli, oczyszczacz, oczyszczacz powietrza nie ma, ale to też jeszcze przyjdzie na to czas. Szafka pod biurko dla mnie kupiona, pojemniki pod łóżko kupione, lustro kupione, w ogóle wzięliśmy chyba największe, więc mega. Drzwi do szafy kupione i regał kupiony, więc...
Ja bym chciał pokazać jeszcze moją stylówkę, bo to, to są spodnie, które nie są z lumpeksu.
A no właśnie... Tak.
Jeszcze to jest za czasów kupione H and M-u, chodzenia do H and M-u.
One w H and M, tak.
Dzisiaj już bym raczej takich spodni nie kupił w H and M-ie, ale są takie...
Właśnie szczerze nie widziałam jeszcze nigdy ich albo tego typu męskich, więc myślę, że
Ale są takie kontrowersyjne, bo według mnie one są takie trochę babskie.
nie, one nie są babskie, to też.
Ale mi się to podoba, w sensie ta stylówka z tą bluzą, ta bluza, to kupiłem ją w lumpeksie podczas którejś łowów i po prostu...
Ale ja uważam, że we Wrocławiu widziałyście to już, no.
No genialna ona jest, pierwszy raz ją mam na sobie po zakupie.
A się zastanawiałeś, jak wtedy ci ją znalazłam, nie, nie bierzemy, nie.
Tak.
Jak, jak zwykle oczywiście, nie?
No nie chce mi się przymierzać, tak, głodny, zmęczony, nie, ale, ale no nie żałuję, bo jest po prostu tak się dobrze czuję.
No, <laughs> ale dzisiaj, no.
To jest chyba będzie moja ulubiona bluza, bo to jest jedna z tych, których po prostu się najlepiej czuję.
A w ogóle tak kolorystycznie się dobraliśmy, zobaczcie jak ten, prawie, prawie idealnie.
A i jeszcze, i tak, i nawet te y, półeczki, znaczy te, te pojemniczki i nawet szafki nocne też są w takim kolorze jak my dzisiaj.
Nie, one są takie bardziej szare, a my jesteśmy takie...
No ale wszystko jest w takich odcieniach właśnie.
No tak, tak.
Ale a propos tych twoich spodni, to jeszcze myślę o tym, że właśnie nawiązując do tego, że w dżinsach faktycznie jest mniej wygodnie jednak, jak sam zobaczyłeś.
Kurde, to jest tak, taki luksus dzisiaj, nie?
<laughs> No to ja zawsze powtarzam, że komfort, to ty też jesteś komfort, bo jesteś tak samo strzelcem jak ja i tak samo dla ciebie to jest istotne w życiu.
No. Mega. Tylko jak mam portfel i telefon, to one mi trochę zjeżdżają.
No mógłbyś może jakąś, jakieś coś, może do przecho przechowywania, nie wiem, ale po, może nerkę, zobaczymy.
Więc muszę do, do ten, do... Nerka.
Po, może możemy pomyśleć w sensie, ale takich spodni mógłbyś mieć jeszcze na przykład czarne, brązowe, tak żebyś mógł sobie ubierać różne stylówki robić z takimi spodniami.
Ale bluza po prostu... Jestem w szoku, no. No. Dajcie znać, jak wam się podoba. Akurat dzisiaj, jak robimy tak duże zakupy, to jesteśmy jednym z najmniejszych samochodów z naszej floty. W sensie to jest akurat zastępcze. Ostatnio oddaliśmy duże kombi. W sumie yy, mogliśmy też to inaczej przemyśleć, bo w czwartek przyszły, czyli za kilka dni, odbieramy na przeprowadzkę babci dużego Mercedesa <laughs> elektrycznego, busa takiego. No ale zawsze opty- pełni optymizmu wierzymy, że uda nam się to zmieścić tutaj.
Zacznij. Daniel, powinniśmy zacząć od tego, że my właściwie tak naprawdę tego w ogóle nie przemyśleliśmy.
Czego?
My po prostu spontanicznie dzisiaj stwierdziliśmy, to jest ten dzień, kiedy jedziemy i kupujemy.
I kupujemy. Tak.
Ja jeszcze wczoraj nie miałam pojęcia.
Ja się najbardziej cieszę z tego wszystkiego chyba z łyżki do butów.
Ja z lustra. Szczególnie zimą miałam problem z przeglądaniem się przed wyjściem. Mamy w korytarzu, powiedzmy w przedpokoju, czy zwał jak zwał, lustro, ale tam zimą jest trochę chłodno. A teraz będę miała w salonie i to będzie takie fantastyczne. I mamy też w sypialni lustro, ale tam znowu mamy dywan i tam w ogóle nie wchodzimy nawet w kapciach, tylko zawsze na schodach zostawiamy i tylko wchodzimy na górę, w sensie na dywan w samych skarpetkach. <laughs> Więc tam w butach na przykład już takich wyjściowych się nie mogę przejrzeć. Także to będzie idealne rozwiązanie. Chociaż do domu, do środka i tak nie wchodzimy w butach, ale to lustro będzie tak przy wyjściu, więc no będzie takim złotym środkiem, powiedzmy. Trzymajcie kciuki za Daniela, żeby to wszystko tutaj zostało faktycznie jakoś ułożone. Nie no, zmieści się.
No to nie będzie komfortowa podróż.
<laughs> Na szczęście daleko nie mamy. Biorę to. To jest w ogóle lekkie jak piórko, to będzie kosztowało grosze. Na trikot X S, ale czad. O, wiecie co jest również modne? pięć złotych sztuka. Co ja bym zrobiła bez tego męża u boku?